Coraz częściej wykonujemy badania i ekspertyzy w zakresie elektryzowania się ciała człowieka chodzącego po podłożu. Przypomnę, że wyroby ATEXowe podlegają ocenie zgodności, tak samo wyroby do górnictwa, a branża elektroniczna sama stworzyła dla siebie system oceny zgodności i pomimo, że on jest dobrowolny, to go stosuje i wymaga. Natomiast w obszarze zwykłego codziennego komfortu stosowanie obuwia czy posadzek, które nie doprowadzają do elektryzacji czy wyładowań elektrostatycznych, nie ma żadnych norm, kryteriów czy wymagań. Czasem oferowane są posadzki antyelektrostatyczne, ale jest to chwyt marketingowy sugerujący, że wyrób nie będzie się kurzył. W takim przypadku jak na filmie stosujemy metody badawcze stosowane w branży elektronicznej i strefach zagrożonych wybuchem. Wykonaliśmy tutaj pomiar walking test, czyli test chodzenia dla sprawdzenia, jakie napięcie generuje się na człowieku podczas chodzenia, a także doprowadziliśmy do wyładowania elektrostatycznego z naelektryzowanego ciała człowieka do kondensatora, żeby sprawdzić poziom elektryzacji i sprawdzić, jaki jest ładunek elektrostatyczny i jego energia w czasie wyładowania.